tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Polski serial, który zachwycił tysiące widzów. W sposób groteskowy, komediowy pokazał problemy ówczesnej Rzeczpospolitej obojga narodów, a także problemy i podziały w polskiej szlachcie. Jej mniemanie o sobie, a także sytuację chłopów, którzy musieli odpracowywać tak zwaną pańszczyznę. A przecież wiek siedemnasty to dla Rzeczpospolitej czas bardzo trudny. Czas wojen, czas powstań kozackich i ogromnych podziałów wewnętrznych. Musicie wiedzieć, że serial tysiąc sześćset siedemdziesiąt wywołał też niemałe kontrowersje i ogromną dyskusję, bo przecież pojawili się ludzie, którym nie podobało się to, w jaki sposób szydzono z polskiej szlachty i to, że w sposób właśnie komediowy pokazano szlachtę i magnatów. Oskarżano nawet twórców serialu o to, że w sposób bardzo ideowy, wręcz lewicowy pokazują to, jak wyglądały tamten czas w Polsce, czas wielkich magnatów i szlachty właśnie. Książka Christophera Machta i Krzysztofa Pyzi o tytule tysiąc sześćset siedemdziesiąt Spowiedź szlach-, szlachciców, szczera rozmowa z najgorszym królem Polski. Tym królem. Książka traktuje o Michale Korybucie Wiśniowieckim, który przez wielu historyków uważany jest faktycznie za najgorsz-, najgorszego króla Polski. Ale czy faktycznie tak było? Czy Michał Korybut Wiśniowiecki był najgorszym królem Polski? Dlaczego data tysiąc sześćset siedemdziesiąt? Dlatego, że to właśnie w tym roku odbył się ślub Michała Korybuta Wiśniowieckiego z arcyksiężanką Eleonorą Habsburżanką i to wydarzenie nazywane jest przez wielu największą imprezą w Rzeczpospolitej. No to co, moje chłopy? Hop, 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 hop! Zaczynamy kolejną bibliotekę History Hiking. Ten odcinek powstał w ramach płatnej współpracy z wydawnictwem Bellona, które wydało książkę Christophera Machta i Krzysztofa Pyzi Spowiedź szlachciców. Szczera rozmowa z najgorszym królem Polski. Tak, tym.
Ja panu nie przerywałem!
Powiedzmy sobie szczerze, to nie jest książka dla wszystkich. Jeśli orientujecie się w wieku siedemnastym i szukacie dla siebie pozycji, która pozwoli wam dowiedzieć się więcej, no to nie jest to monografia historyczna. Natomiast jeśli jesteście ludźmi, którzy nie mają pojęcia o wieku siedemnastym i polskiej szlachcie czy rządach Korybuta Wiśniowieckiego, no to jest to pozycja, która w pełni was w ten okres wprowadzi. Ale nie jest to książka dla wszystkich jeszcze z jednego powodu, bo sposób, w jaki pokazano tutaj szlachtę i Korybuta Wiśniowieckiego, a więc sposób prześmiewczy, no nie przypadnie do gustu każdemu. Książka jest pisana w formie fabular-, fabularyzowanego dialogu, gdzie Michał Korybut Wiśniowiecki, według autora i wielu historyków najgorszy monarcha w historii Polski, siada do stołu z dwoma szlachcicami, Zygmuntem i Stanisławem.
Przy suto zastawionym stole, przy ulubionych trunkach Korybuta Wiśniowieckiego rozmawiają o jego rządach, o nim samym, o problemach Rzeczypospolitej, a także o tym, jak, jakie zwyczaje ma szlachta. I spod tego dialogu wyłaniają się fakty historyczne, które pozwalają nam zrozumieć wiek siedemnasty i to, w jaki sposób szlachta traktowała na przykład chłopów pańszczyźnianych albo w jaki sposób podchodziła do tak zwanych przywilejów szlacheckich i dlaczego z tych przywilejów nie chciała zrezygnować. Ale nie jest to tylko śmieszny dialog króla z dwoma szlachcicami, w którym autorzy sprytnie przemycają fakty historyczne. Nie, bo pomiędzy stronami znajdziecie mnóstwo historycznych ciekawostek. Na przykład, czy wiecie, kiedy w Polsce pojawiła się kawa? Jak często pijali ją szlachcice? Gdzie powstały pierwsze kawiarnie? Ja tego nie wiedziałem. E, okazuje się, że pierwsza kaw- pierwsze kawiarnie w Polsce powstały w Gdańsku. I co ciekawe, Polacy pili kawę w, na swój sposób z dodatkiem śmietany. Mało tego, kawa przybyła do Polski dzięki Turkom, którzy w drugiej połowie wieku siedemnastego zajęli Podole na Kresach Rzeczypospolitej i co ciekawe, to szlachcic polski otworzył w Wiedniu pierwszą kawiarnię. W jaki sposób autorzy przemycili tą informację? W sposób fenomenalny. W momencie, w którym Korybut Wiśniowiecki mówi do szlachciców, że kawa go napędza, ale nie może już jej pić, bo od podskoków spadnie mu korona. Ale czy naprawdę Michał Korybut Wiśniowiecki był tak fatalnym królem?
Ciężka praca wykonana, czas na jadło. Orkiestra grajcie, świniaka na stół podajcie. O kurde, nie dość, że ze mnie literat, to jeszcze rymujący poeta. No patrz, nie mogę wyjść z podziwu. Ta Polska to ma szczęście. Mieć takiego władcę, zazdroszczę.
Król z przypadku, bez żadnego doświadczenia politycznego i wojskowego. Zakompleksiony, niski, gruby, krępy. Człowiek, który miał kolekcję peruk, żeby zakrywać swoją łysinę, bo do tego stopnia się jej wstydził. Nie mógł spłodzić potomstwa ze swoją żoną, a więc część polskiej szlachty oskarżała go o homoseksualizm. Król, który nie był w stanie zapanować nad szlachtą i nie był w stanie uzyskać dla Polski jakichkolwiek przywilejów, nie potrafił grać na rzecz wspólnego interesu, bo ponad interes narodowy stawiał interes swój. Król, który nadużywał jedzenia i wyskokowych trunków. Tak w bardzo telegraficznym skrócie można opisać to, w jaki sposób część polskiej szlachty postrzegała rządy Michała Korybuta Wiśniowieckiego. Ale przede wszystkim Korybut Wiśniowiecki żył w cieniu swojego wielkiego ojca, legendarnego Jeremiego Wiśniowieckiego, człowieka, który tłukł kozaków, tłumił powstanie Bogdana Chmielnickiego, powstrzymywał islamską nawałę. Człowiek, którego mogliście zobaczyć w filmie Ogniem i Mieczem. Pewnie pamiętacie postać kniazia Jaremy, wielkiego kniazia Jaremy, którego swoją drogą świetnie zagrał Andrzej Seweryn w filmie właśnie Ogniem i Mieczem. To W filmie był ojciec właśnie bohatera dzisiejszej opowieści, a więc Michała Korybuta Wiśniowieckiego. Przez okres swoich bardzo krótkich rządów, przez cały ten czas żył w cieniu wielkiego ojca. Jego wybór na monarchę, na króla Polski nie był efektem jego charyzmy czy doświadczenia, absolutnie nie. Był efektem, wynikiem politycznych układów i o tym także opowiemy.
Jakże to tak? Mam porzucić swoje obowiązki i z wami rozmawiać? Przecież mam już mocno zapełniony kalendarz. Mam zaplanowane śniadanie, drugie śniadanie, drzemkę, obiad, popołudniową drzemkę, wypad do teatru, kolację i nocne gry w karty i rozbieranego. Naprawdę uważacie, że mam odpuścić te szalenie istotne obowiązki królewskie, aby spędzić z wami nieco czasu? Przecież w tej sytuacji będzie zagrożone bezpieczeństwo państwa. Jeśli nie dojem obiadu i dobrze się nie zdrzemnę, to będę zmęczony. Nie słyszeliście o tym, że głodny Polak to zły Polak?
Michał Korybut Wiśniowiecki stracił ojca, gdy miał jedenaście lat. Od tamtej pory chłopcem opiekowali się różni ludzie. Przechodził z rąk do rąk. Najpierw opiekę nad chłopcem przejął biskup Karol Ferdynand Waza, który zapewnił mu naukę u jezuitów. Co ciekawe, chłopiec trafił też na dwór króla Jana Kazimierza, gdzie opiekowała się nim para królewska. Michał Korybut Wiśniowiecki skończył nawet studia na Uniwersytecie Karola w Pradze, a więc był człowiekiem wykształconym, który znał, uwaga, osiem języków. Po abdykacji króla Jana Kazimierza Rzeczpospolita znalazła się w krytycznym momencie. Po powstaniach kozackich, po potopie szwedzkim, a nad Polską ciągle wisiało tureckie widmo. Trzeba było znaleźć króla, która by, który będzie swój, nasz, najlepiej piastowski, ale jednocześnie taki, który nie ograniczy złotej wolności, przywilejów szlacheckich i będzie łatwy do sterowania. Michał Korybut Wiśniowiecki był idealny.
Odkąd żyję, ciągle zmagam się ze sławą swego ojca. I powiem szczerze, że po latach mam już tego kompletnie dość. No bo ile razy można wysłuchiwać, jakiego to cudnego ojca się miało? Że waleczny, że świetny wojskowy, że wpływowy. Brakuje tylko, żeby ktoś go chwalił za to, że spłodził syna. Wielkie mi rzeczy. Każdy potrafi zagonić do łóżka panienkę i sprawić, by po dziewięciu miesiącach wydała na świat dziecię. No dobrze, może nie każdy. Ja próbuję płodzić potomstwo i na razie wychodzi to z marnym skutkiem. Co prawda pocieszam się, że to nie moja wina, ale żony jednak tam w mojej głowie kołacze, że to mi coś nie wychodzi i w tej kwestii, że tak powiem, sprawy nieudolnie posuwają się do przodu.
W czerwcu tysiąc sześćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, w czasie Sejmu Elekcyjnego, Michał Korybut Wiśniowiecki zostaje wybrany królem Polski. Koronacja Korybuta Wiśniowieckiego odbywa się w tym samym roku we wrześniu i niemal od razu Podzielił on polską szlachtę na jego zwolenników i przeciwników. Biskup Andrzej Olszowski, dzięki któremu Michał Korybut Wiśniowiecki faktycznie został królem, należał do grona tak zwanych regalistów, a więc szlachty polskiej, która uważała, że Korybut Wiśniowiecki jest królem piastowskim i objęcie przez niego władzy oznacza powrót Piasta na tron. Regaliści działali w opozycji do przedstawicieli opcji habsburskich i francuskich. Ale byli też tak zwani malkontenci, a więc najwięksi przeciwnicy rządów Michała Korybuta Wiśniowieckiego, wśród których był między innymi późniejszy król, król Polski Jan trzeci Sobieski.
Owszem, gdy turecki wróg był u bram, zamiast szykować się do walki, ludzie prymasa parli do tego, by mnie zdetronizować. Wstyd i hańba, która zapisze się na wieki. Zresztą kolejny malkontent Sobieski wcale nie był lepszy. dwudziestego czerwca tysiąc sześćset siedemdziesiątego drugiego roku zwiózł do Warszawy swoje oddziały, by z bronią przy szyi nakazać mi abdykację. Kilka dni później prymas Prażmowski czyni rzecz haniebną. Chce bezpośrednio wymusić na mnie rezygnację. Pyta mnie, czy naprawdę chce doprowadzić do tego, by polała się polska krew.
Jan trzeci Sobieski w reakcji na objęcie przez Korybuta Wiśniowieckiego rządów miał nawet powiedzieć takie słowa: teraz będzie mi małpę całować po rękach i stać przy małpim tronie. I tak, w taki sposób malkontenci podchodzili do samej osoby Michała Korybuta Wiśniowieckiego, jego przeszłości, rządów i szeroko pojętej, jak uważali, nieudolności. Ale przede wszystkim rządy Michała Korybuta Wiśniowieckiego doprowadziły do jeszcze większych i wciąż pogłębiających się podziałów wewnątrz kraju. A jak wszyscy doskonale z historii wiecie, okupanci czy przeciwnicy naszego kraju tylko czekają, aż Polska będzie do tego stopnia podzielona, że nawet nie trzeba będzie z nią walczyć. Wystarczy tylko wejść na przysłowiowego gotowca i ten kraj po prostu zająć. Tak zwani malkontenci próbowali unieważnić elekcję, a nawet zdetronizować króla Michała Korybuta Wiśniowieckiego. I powiedzmy sobie wprost, znaczna część historii, jakie słyszymy o postaci Korybuta Wiśniowieckiego, została zbudowana w oparciu o plotki, celowo rozpuszczane przez malkontentów właśnie, aby zdyskredytować w oczach części szlachty właśnie postać króla Polski Michała Korybuta Wiśniowieckiego. W serialu tysiąc sześćset siedemdziesiąt padło dość znamienne zdanie. Bóg, honor, ojczyzna, czyli trzy powody najczęstszej śmierci szlachty. I rządy Michała Korybuta Wiśniowieckiego idealnie wpisują się w to, co padło w serialu. Ale co takiego fatalnego zrobił Michał Korybut Wiśniowiecki, że zyskał sobie na miano najgorszego króla Polski?
Tych powodów było wiele, ale jednym z nich było to, że naraził Rzeczpospolitą na utratę niepodległości, a nawet mogliśmy stać się wasalem Imperium Osmańskiego. Mowa tutaj oczywiście o haniebnym traktatu w Buczaczu. Otóż w tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku Turcy, wykorzystując fakt, że Polska jest bardzo podzielona i politycznie osłabiona, po prostu wypowiedzieli nam wojnę. Zajęli Podole, Kamieniec Podolski i co zrobił Michał Korybut Wiśniowiecki? Popisał, podpisał z nimi traktat polegający na tym, że w zamian za pokój mamy Imperium Osmańskiemu płacić potężną kwotę, ponad dwadzieścia tysięcy talarów rocznie. I to było straszne. Mało tego, Korybut Wiśniowiecki nie potrafił zebrać wojska zdolnego do tego, aby odbić z rąk Imperium Osmańskiego, z rąk Turków właśnie już terytorium zajęte.
Podobno ostatnie słowa króla wypowiedziane przed śmiercią brzmiały: wezmę jeszcze jednego ogóra, a co mi szkodzi, nie mam za wiele do stracenia, przecież nie umrę. Jaśnie król Michał Korybut Wiśniowiecki nie miał zbyt wiele szczęścia. Co prawda przypadkiem został władcą i to owszem można określić jako łut szczęścia, jednak dalsze losy były jedną wielką kompilacją wpadek, faux pas i wszystkiego, co nie powinno się zdarzyć polskim poddanym.
Jak mawiają, Polak mądry po szkodzie. I nie inaczej było w tamtym czasie. Otóż polska szlachta dopiero w momencie, w którym Turcy wypowiedzieli nam wojnę, zdała sobie sprawę z tego, w jak fatalnym położeniu, w jak okropnej i groźnej sytuacji znalazła się Rzeczpospolita Obojga Narodów. Do akcji musiał wejść Jan Sobieski, który smucił Tatarów pod Niemirowem, a rok później tłukł Tatarów pod Chocimiem, co w znacznym stopniu osłabiło Imperium Osmańskie, a przede wszystkim jego pozycję w regionie. Michał Korybut Wiśniowiecki nigdy jednak tego zwycięstwa nie doczekał, ponieważ zmarł we Lwowie w roku tysiąc sześćset siedemdziesiątym trzecim. Niektórzy piszą, że z przejedzenia. Król uwielbiał tłusto zjeść, co miało przyczynić się do jego śmierci. Inni uważają, że został otruty. Tak czy inaczej, Korybut Wiśniowiecki rządził przez cztery lata, a więc bardzo krótko. Nie miał możliwości, okazji, aby wykazać się jako król Polski i objął urząd króla Polski. Stał się monarchą naszego kraju, Rzeczpospolitej Obojga Narodów, w momencie dla naszego kraju krytycznym. I są historycy, którzy uważają, że Michał Korybut Wiśniowiecki wcale nie był taki zły. Jednym z historyków mających takie zdanie jest nasz przyjaciel Sławomir Oksenius, prezes Fundacji Pałaców Jedlinka, którego postanowiliśmy zapytać o zdanie.
Moim zdaniem yy, nie był najgorszym królem z tego też względu, po pierwsze, że panował w najgorszym okresie, yy, jednym z najgorszych okresów historii Rzeczpospolitej. Miał bardzo małe pole manewru, był otoczony przez samych wrogów w bardzo skomplikowanej, trudnej sytuacji geopolitycznej. Turcja stała już u bram i w zasadzie od początku jego panowania było wiadomo, że ten konflikt z Turcją nastąpi. Trudno jest z naszej perspektywy oceniać tamte wydarzenia. Moim zdaniem on nie miał wyboru.
Zobacz, w jakiej sytuacji znajdowała się Rzeczpospolita. Kamieniec Podolski padł, największa, najpotężniejsza twierdza Rzeczpospolitej, która broniła całego Podola, broniła całych południowych, południowo-wschodnich rubieży kraju. W momencie, kiedy Turcja z całą swoją potęgą weszła w głąb Rzeczpospolitej, łącznie z tym, że nawet Lwów był przecież oblegany przez Turków, jedynym wyjściem było jak najszybciej zawarcie, zawarcie pokoju.
Do Michała Korybuta Wiśniowieckiego przylgnęła łata najgorszego króla Polski także ze względu na jego obżarstwo, pijaństwo i lubowanie się w imprezach i libacjach. Ale powiedzmy szczerze, Korybut Wiśniowiecki był reprezentantem konkretnej epoki, konkretnej grupy, polskiej szlachty i nie zachowywał się inaczej niż reszta właśnie szlachciców polskich. Bez względu na to, jakie były jego rządy, to musimy pamiętać o tym, że był on reprezentantem grupy, która no, miała chwalebne chwile, miała zwycięskie bitwy, wojny, ale jednak reprezentowała poglądy podzielające liberum veto jako cudowny system polityczny. A więc książka Spowiedź szlachciców, szczera rozmowa z najgorszym królem Polski, podobnie jak serial tysiąc sześćset siedemdziesiąt, zmusza do pewnych refleksji, bo siedemnasty wiek dla Rzeczpospolitej Obojga Narodów to także okres wielu zmarnowanych szans, wielu straconych możliwości na to, abyśmy faktycznie stali się państwem bezpiecznym, no i nie podzielonym. Czytając tą książkę miałem wrażenie, jakbym czytał o dzisiejszych czasach, o współczesnej szlachcie, takich regalistów i malkontentów, którzy kłócą się na szczytach władzy, rzucają się sobie do gardeł, co przenosi się na poglądy społeczeństwa, które zaczyna kłócić się na ulicach, zupełnie jak w Rzeczpospolitej Obojga Narodów. A wróg zaciera rączki i czeka. Im bardziej podzieleni będziemy, tym lepiej. I z taką refleksją zostawię Was na koniec. Napiszcie w komentarzach, czy czytaliście tą książkę, co o niej myślicie. Napiszcie, co myślicie o serialu tysiąc sześćset siedemdziesiąt i jakie są przemyślenia wasze na temat polskiej szlachty. Podyskutujmy o tym fascynującym okresie w historii właśnie w komentarzach. Dziękujemy Wam za kolejną Bibliotekę History Hiking. Zapraszamy w czwartek o dwudziestej, w niedzielę kontrwywiady. Trzymajcie się, cześć i do czytania, moje chłopy. Hop, hop, hop!